W dniach od osiemnastego do dziewiętnastego maja Akademia Techniczno-Humanistyczna w Bielsku-Białej po raz trzynasty organizuje Beskidzki Festiwal Nauki i Sztuki. Tegoroczna edycja odbywać się będzie pod hasłem Poznać, rozumieć, kreować. Główną instytucją współfinansującą coroczny festiwal jest Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Do udziału w festiwalu zaproszono wiele instytucji, między innymi Galerię Bielską B W A, Centrum Wychowania Estetycznego oraz Szkoły Wyższe, Średnie i Gimnazjalne. Po uroczystej inauguracji festiwalu osiemnastego maja, w czasie której profesor Stanisław Rodziński wygłosi wykład Proces twórczy, znak łączności sztuki i nauki, odbędzie się wernisaż jego twórczości w Galerii Akademickiej A T H.
Pierwszy dzień festiwalu będzie w takim, powiedzmy, dniem na Akademii Techniczno-Humanistycznej przy licznych wykładach, warsztatach, gdzie będzie służył młodzieży tej starszej, ale równocześnie i ludności, bo będą wykłady popularno-naukowe. Natomiast po prostu dla młodszych przewidziane są tak zwane Akademia Młodych Talentów przy współudziale służb mundurowych, wojska, policji. Również będą mogli oni w sposób zabawny nawet zdobywać tą wiedzę. Między innymi będzie ściana wspinaczkowa, gdzie ewentualnie różnego typu konkursy, zabawy będą. Pierwszy dzień festiwalu zakończy koncert chóru naszej Akademii, chóru Akademii Techniczno-Humanistycznej, który zaprezentuje w Szkole Muzycznej, w sali koncertowej Szkoły Muzycznej w Bielsku-Białej, muzykę z różnych stron świata. Drugi dzień festiwalu tradycyjnie będzie odbywał się na rynku w Bielsku-Białej, gdzie będą już bardziej na scenie pokazane różnego typu imprezy folklorystyczne, a więc i tańce, i śpiewy, i, i również pokazy wyrobów ludowych z różnych stron, właśnie szczególnie Podbeskidzia. I to z tego powodu się bardzo cieszymy. Rynek Starego Miasta służy do tego i mam nadzieję, że w takiej atmosferze plenerowej, rynkowej ludność miasta skorzysta z tego festiwalu. Wierzę, że po prostu tegoroczna edycja festiwalu, trzynastego Festiwalu Nauki i Sztuki przyczyni się do integracji wszystkich środowisk naukowych, twórczych, kulturalnych i w związku z tym jeszcze raz gorąco i serdecznie zapraszam Państwa do wspólnego uczestnictwa i do wspólnej zabawy.